Cześć! W tym zadaniu zbudujemy liczbę trzycyfrową. To będzie liczba naturalna, w której, uwaga, cyfra setek jest taka sama jak cyfra jedności. Od razu przyjmijmy oznaczenia. X-em będziemy oznaczali cyfrę setek i cyfrę jedności. Cyfra jedności. Cyfra dziesiątek będzie w takim układzie o trzy większa od cyfry jedności. Cyfra dziesiątek ma być o trzy większa od cyfry jedności. I to jest cyfra dziesiątek. Zobaczmy, co tutaj dalej. Jeżeli tę liczbę, o, pojawia się słowo liczba, czyli my musimy stworzyć tą liczbę z dostępnych informacji. Zatem gdybyśmy mieli na przykład liczbę, załóżmy sto pięćdziesiąt trzy, to taką liczbę przedstawilibyśmy, popatrzcie, jeszcze raz tutaj, sto pięćdziesiąt trzy, przedstawilibyśmy jako sto razy pięć, bo mamy pięć setek w tej liczbie, plus dziesięć, przepraszam, jedną setkę mamy oczywiście, plus dziesięć razy pięć, bo mamy pięć dziesiątek, plus jeden razy trzy, bo mamy trzy jedności. I teraz według naszych oznaczeń cyfra setek jest x, a zatem nasza liczba trzycyfrowa zaczyna się w ten sposób. Później do tego dodajemy cyfrę dziesiątek, czyli tutaj musimy mieć dziesięć razy x plus trzy, bo cyfra dziesiątek jest równa x plus trzy i jeszcze cyfra jedności. No tej jedynki już nie będę zapisywał, tylko cyfrę jedności oznaczyliśmy x. I uwaga, jeżeli tę liczbę, tę tutaj co zapisaliśmy, zmniejszymy o kwadrat sumy jej cyfr. Zmniejszymy o kwadrat sumy jej cyfr. Jak wygląda suma cyfr? To jest cyfra setek i cyfra jedności plus cyfra dziesiątek. A tak wygląda kwadrat tych cyfr. To otrzymamy liczbę sto pięć. Do tego miejsca pokazałem Wam pierwszą część rozwiązania. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B i tam już będzie druga część. Będziemy kończyli to zadanie z osobami wspierającymi. Dziękuję za to, że wspieracie tak licznie ten kanał. Jeśli natomiast chcecie zostać wspierającymi, nie wiecie jak to zrobić, to pod rozwiązaniem w opisie znajdziecie link, który trzeba kliknąć i dalej zastosujcie się do wszystkich instrukcji, które są pokazane pod tym linkiem.